Cześć, witam serdecznie, Marcin Pasikowski z Positive Energy. Chciałbym Wam pokazać, jak się zalogować do panelu klienta na naszej stronie i zarezerwować sobie miejsca na naszych zajęciach. Mamy taką nową możliwość. Po lewej górnej stronie mamy tutaj taki link zaloguj się, klikamy go i musimy się tu oczywiście uwierzytelnić, czyli wpisać swój adres e-mail i swoje hasło. Jeśli logujecie się po raz pierwszy, to adresem e-mail jest ten, który wpisaliście do regulaminu podczas pierwszej rejestracji na zajęciach. Jeśli tego nie pamiętacie, to nic się nie dzieje. Musicie kliknąć tutaj stronę główną, zjechać sobie na dół, tu mamy numer telefonu, na który trzeba zadzwonić i tam na recepcji na pewno pomożemy ustalić właśnie, na jaki adres jest zarejestrowane Twoje konto. Po tym ustaleniu, po tym jak już się upewnimy, że nie ma tam żadnych błędów, znowu klikamy zaloguj się i klikamy tutaj nie pamiętasz hasła. Kiedy tu klikniemy i wpiszemy sobie właśnie to już ustalony dobry adres mailowy i klikniemy resetuj, to dostaniemy na skrzynkę możliwość właśnie zresetowania swojego hasła. Wtedy już nie powinno być problemu. Wpisujemy swój adres mailowy, wpisujemy hasło, klikamy zaloguj się i jesteśmy zalogowani. Tutaj w górnym lewym rogu pojawił się teraz link do panelu klienta. Klikamy to i tutaj będziemy mieć wszystkie informacje, takie bieżące, czyli jakie mamy aktualne karnety, rezerwacje, jakie zakupy zrobiliśmy lub jakie mieliśmy wejścia w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Kiedy chcemy zrobić rezerwację, to możemy przejść do grafiku zajęć, czyli to jest ten sam link, który tu jest u góry, grafik. Tak, czyli jeśli go klikniemy tutaj czy u góry, to nie ma różnicy. Różnica jest tylko taka, że teraz jesteście zalogowani i właśnie możecie to zrobić. Kiedy klikniecie na jakieś zajęcia, tutaj tylko powiem, że nie ma możliwości rezerwowania miejsca na kursach, czyli na przykład jeśli bym kliknął pole dance, no to wyjdzie mi tutaj, że to wydarzenie jest kursem i żeby zadzwonić, zapisać się na kurs telefonicznie. Natomiast jeśli kliknę na zajęcia fitness, na przykład tutaj powiedzmy, że jeszcze chcę zdążyć na kształtowanie sylwetki, to wyjdą mi takie podstawowe informacje na temat tych zajęć i pytanie, czy chcę zarezerwować miejsce, i jeśli kliknę tak, to przeniesie mnie z powrotem do panelu klienta i będę widział, że moja rezerwacja już jest tutaj zarejestrowana. Jeśli z jakiegoś powodu będę chciał ją sobie usunąć, to oczywiście tutaj mamy możliwość, klikamy i rezerwacja jest usunięta. Także to właściwie wszystko. Zapraszam do korzystania tego. Oczywiście wciąż można wejść na zajęcia z wolnej stopy, tak jak to było do tej pory, aczkolwiek rezerwacja, szczególnie na zajęciach, gdzie już się robi tłoczno, jest oczywiście zapewnieniem, że nie braknie dla Was miejsca. Szczególnie jest to ważne podczas zajęć indoor cyclingu, gdzie, jak wiecie, mamy ograniczoną ilość rowerów. Ok, to wszystko z mojej strony. Dziękuję uprzejmie i do zobaczenia w klubie.